Siemanko, witam was serdecznie po krótkiej przerwie, ale byłem na małym urlopie. Za tydzień znowu jadę, więc trochę mniej odcinków będzie, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Przyszła do nas dość spora paczka w tym czasie. Zaraz zobaczymy, co tu będzie. Dobra, mamy to. Takie małe zakupy udało mi się zrobić. Już może wam pokazuję, co tu jest. Mamy tutaj tak album z 2019 FIFA. Z tego co widziałem, parę pustych albumików sobie zamówiłem w mega dobrym stanie. Tu jeszcze jeden widzę jest. Spoko. Do tego jeden albumik. Tu widzę, jakieś karty wypadły, zaraz je wsadzę. Z Champions League. No i jeszcze jeden albumik z Premier League. To bardziej uzupełnienie kolekcji. Kartą na dół, już do was siadam i wam tłumaczę. Te trzy albumy są zapełnione w jakiejś tam części. Te są puste. I zaraz wam wszystko wyjaśnię. Dobra. Kamerka, mam nadzieję, że jest ok. Tak, tutaj są puste albumy. Mamy co to jest Ekstraklasa 17-18. Mega stan ogólnie albumów. Prawda jest taka, że są normalnie jak wyjęte z starter packów. FIFA 2020. Idealny stan. Dwa razy ten sam dostaliśmy niestety. Kolejny. Ale o, i tu są właśnie jeszcze dwie karty, które dokupiłem. I to mnie cieszy, bo ten album naprawdę będzie trzymał dobrą cenę, bo to jednak Mistrzostwa Świata. Więc zawsze spoko dostać taki albumik z Mistrzostw Świata. I do tego dostaliśmy jeszcze dwie karty Limited Edition XXL z Euro Kickoff 2021. Jest to Harry Kane i Cristiano Ronaldo. No i co, polecimy sobie może dzisiaj na przykład z Premier League. Z kolekcją, którą mam, ale która będzie uzupełniona. I co my tu mamy? Mamy tu karty Golden Baller. I tak, na pewno ta trójka mi uzupełnia i będzie mi tylko jedna karta Golden Baller brakować. Więc mega spoko. No i tutaj jakieś karty, ale sobie na spokojnie to przelecimy. Tu jeszcze ktoś wypadł w ogóle. Kurczę. Thomas Partey. Chyba był tu, tak. Dobra. Tak to wygląda. Mówię ogólnie, patrzcie, większość klubów w całości uzupełniona.
Więc jeżeli ktoś będzie chciał kupić, zapraszam z chęcią. Mówię, ja tylko swoje braki wyjmę, resztę pewnie zostawię i zobaczę, jaką propozycję dostanę cenową. Ale no mówię, patrząc na to, że albumy są w większej ilości zapełnione, myślę, że jest to całkiem, całkiem fajne. No i stan albumów też mega fajny. Top Keepery, Defensive Rocky, Diamondy. Jeden tutaj brakuje, widzę. Szwajery, Ice, Hero, karty Elite, Puchar. To na pewno dużo tych mi brakowało, ale musiałbym sprawdzić, które brakują i sobie po prostu je wziąć. I tutaj jeszcze jakieś karty Limited Edition też są z tej kolekcji. No i co? W tym odcinku byłoby to na tyle. Dajcie znać, co sądzicie i ile byście byli w stanie zapłacić za taki album, bo ciekawi mnie, czy przepłaciłem, czy jednak była to dobra okazja. Jak dacie znać, oczywiście postaram się wam się odpisać, czy więcej, czy mniej. Ja wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu i łapce w górę. No i dajcie znać, co sądzicie o takim zamówieniu, czy jest na plus, czy raczej na minus. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć. W następnym odcinku przelecimy następne albumy. Do zobaczenia. Siemaneczko, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu, bo lecimy po 3K subów, więc mega fajnie. Siemanko.